Rozmawiała gęś z prosięciem. Rozmawiała gęś z prosięciem, bardzo głośno i z przejęciem. Smutno samej żyć na świecie, a po drugie i po trzecie, jeśli cenisz wdzięki gęsie, jak najprędzej ze mną żeń się. Prosię na to. Miła gąsko, głowę nieco masz za wąską, trochę masz za długą szyję i zupełnie inny ryjek. Niechaj ciebie to nie rani, lecz jesteśmy niedobrani. A gęś znowu. Cóż, mój drogi, popatrz, ty masz cztery nogi, nie masz pierza, nie masz dzioba, ale mnie się to podoba. Prosiak skłonił się uprzejmie. Inny tak się tym nie przejmie, a ja owszem, bo zauważ, że ja chodzę, a ty fruwasz. Jak dogonić zdołam ciebie, gdy szybować będziesz w niebie? Na to gęś odpowie znowu. Domowego jestem chowu, fruwam raz na 6 miesięcy, żeby nie tyć i nic więcej. Na to prosię znów odpowie. Muszę dbać o swoje zdrowie. Ty się kąpiesz nieustannie, ty byś chciała mieszkać w wannie. Ja zaś, jeśli chodzi o to, właśnie bardzo lubię błoto. Tutaj gęś już miała dosyć. Nie zamierzam ciebie prosić. I dodała z żalem w głosie. Teraz wiem, że jesteś prosiem.